Szok. Zmarły gwiazdor M jak miłość przez osiem lat musiał się użerać. Andrzej Precigs wytrzymał. Andrzej Precigs nie żyje. Wiadomość o śmierci gwiazdora M jak miłość przez lata wcielającego się w postać ojca Kingi, w tej roli Katarzyna Cichopek, wstrząsnęła zarówno fanami serialu, jak i kolegami z branży. Mało kto wie, że Andrzej Precigs zajmował się nie tylko sztuką. Zmarły gwiazdor M jak miłość przez osiem lat musiał się użerać z politykami. Andrzej Precigs nie żyje. Żegnają go koledzy z M jak miłość. Andrzej Precigs nie zagra już kolejnej roli. Aktor znany jako ojciec Kingi z M jak miłość zmarł w sobotę, dwudziestego szóstego sierpnia, wieczorem. Tragiczne informacje jako pierwszy przekazał jego przyjaciel. Jest to wydarzenie szokujące, stanowczo przedwczesne, okrutne, bezsensowne, stwierdził przybity Tomasz Lerski, który jest dziennikarzem i historykiem. W niezwykle wzruszający sposób swojego starszego kolegę z M jak miłość pożegnała Kasia Cichopek, która podczas prowadzenia programu Pytanie na śniadanie łamiącym się głosem powiedziała: Andrzej, tatusiu, żegnaj. Andrzej Precigs został także w godny sposób upamiętniony przez produkcję serialu M jak miłość. Wydany został specjalny komunikat, na który zareagowali między innymi Rafał Mroczek i Mikołaj Roznerski. Andrzej Precigs był bardzo ceniony w środowisku artystycznym, ale nie tylko w nim. Okazuje się, że gwiazdor M jak miłość ma za sobą całkiem długi epizod polityczny. W naszej galerii pod artykułem prezentujemy, jak przez lata zmieniał się Andrzej Precigs. Andrzej Precigs był radnym i członkiem władz Platformy Obywatelskiej. Dla wielu osób to szok, że ich ulubiony aktor i odtwórca roli Zbigniewa Filarskiego w M jak miłość, aż przez osiem lat zasiadał w Radzie Gminy Brwinów. Andrzej Precigs po raz pierwszy został radnym w dwa tysiące szóstym roku. Wtedy także stoczył batalię o fotel burmistrza Brwinowa, którą ostatecznie przegrał. Aktor startował z listy Platformy Obywatelskiej, w której był członkiem władz lokalnych. Z polityką musiał więc użerać się na co dzień. Jak widać, nie zniechęciło go to do walki o reelekcję w Radzie Gminy. W dwa tysiące dziesiątym roku gwiazdor M jak miłość ponownie został radnym. Mimo całkiem udanej kariery politycznej na szczeblu samorządowym, Andrzej Precigs zapamiętany zostanie przede wszystkim jako znakomity aktor.